Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Adrian. zero procent filtra, czyli wymienimy sobie dzisiaj filtr i zobaczymy, co znajduje się w starym filtrze, jeżeli go po prostu rozbebeszymy. Serdecznie zapraszam do oglądania. Przed chwilą zauważyliście, że mój filtr ma sprawność zero procent. I jest to moja pierwsza wymiana właśnie filtra w tym oto oczyszczaczu powietrza. Przypomnę, Purify model trzy H od firmy Xiaomi. I tak naprawdę zastanawiałem się, co się stanie, jeżeli sprawność jego dobije do zera. Miałem tak naprawdę dwa pomysły. Pierwsze, to oczyszczacz będzie działał dalej, tylko będzie wskazywał, że czas już na wymianę filtra. Lub drugą opcję to, że po prostu sam oczyszczacz nie uruchomi się i nie będzie wciągał powietrza. I Xiaomi wybrało lepsze zło, czyli że urządzenie wskazuje, że dany filtr nadaje się już do wymiany, lecz w dalszym ciągu filtruje powietrze. I o to w tym właśnie chodzi. Bo są również urządzenia takie, które jeżeli filtr dojdzie do zero procent sprawności, po prostu nie będzie filtrował powietrza. Dlatego według mnie bardzo dobrze Xiaomi, że zastosowałeś właśnie takie rozwiązanie, a nie to, o którym wcześniej mówiłem. Pierwsze, co musimy zrobić, to wyłączyć oczyszczacz powietrza i możemy przystępować do wymiany filtra. Tak jak możecie zobaczyć, to u mnie znajduje się jeszcze lampki świąteczne. Zobaczcie teraz, jak wygląda filtr po około trzech tygodni. Yy, filtr oczywiście trzy tygodnie temu był odkurzany, czyszczony wilgotną szmatką. Tylko z tego co wiecie, miałem, dalej mam w sumie yy, remont yy, mieszkania i dzięki temu filtrowi to wszystko zostało właśnie wyłapane, a nie przez moje płuca, czyli naprawdę takie urządzenie bardzo się przydaje. Teraz sobie to odkurzymy. Zobaczcie, ile tu jest, ile tu jest kurzu. No po prostu coś niewyobrażalnie brzydkiego, okropnego. Dlatego zawsze polecam, jeżeli macie możliwość kupna oczyszczacza powietrza, to naprawdę warto. Zobaczcie. Teraz sobie odkurzymy i zobaczymy, co znajduje się w środku. Co sam filtr wersja H trzynaście posiada właśnie w środku. Dobra, i teraz tak. Filtr został wyczyszczony odkurzaczem i teraz będziemy go patroszyć.
Się nam właśnie siatka. Po drugie, tutaj mamy ten filtr. Zobaczcie, jaki, mimo to, że został on odkurzony, zobaczcie, jaki, jaki jest syp. To wszystko wdychamy, więc naprawdę nie ma co oszczędzać. Jeżeli sam oczyszczacz powietrza wykrył, że filtr jest już zużyty, po prostu go wymieniamy. Tak to się prezentuje. Teraz można zobaczyć, ile taki filtr ma warstw, czyli licząc od zewnętrznej strony mamy tą tutaj właśnie siatkę. Mamy później ten filtr węglowy, kolejna siatka i zaraz zobaczycie i sam węgiel. Widać, że to jest węgiel, bo widać, że palce mi się brudzą. A od strony środkowej mamy siatkę, którą zaraz sobie wyciągniemy. Trzeba uważać, żeby sobie palcy nie, nie poprzecinać. Od strony wewnętrznej mamy siatkę metalową. Później mamy dokładnie tą samą siateczkę, tylko że z drugiej strony, która trzyma właśnie ten nam, który, która trzyma ten węgiel. I to tak naprawdę tyle. Teraz może przejdziemy sobie do wymiany samego filtra. Zanim to jeszcze zrobimy, trzeba pamiętać, trzeba pamiętać o tym, aby urządzenie teraz całe wyczyścić, najlepiej używając to lekko zwilżonej szmatki, zaczynając od wierzchu i kończąc również oczywiście tutaj w środku. No i teraz na szybko przecieramy cały właśnie oto oczyszczacz powietrza z każdej strony.
Z zewnątrz już mamy to wyczyszczone. Przejdźmy jeszcze teraz do środka, aby powietrze przechodziło bez żadnego problemu przez właśnie przez nasz, przez nasz filtr. Każde zakamarki najlepiej to przetrzeć. Robi się to, no to taki zabieg robi się naprawdę rzadko, więc może przyłóżmy się do tego. Jeszcze raz czystą szmatką. Na koniec przedmuchujemy czujnik laserowy, który wykrywa właśnie zanieczyszczenia. I przechodzimy do montażu nowego filtra. No i tutaj mamy oryginalny filtr H trzynaście, który pasuje do każdego oczyszczacza powietrza od firmy Xiaomi, między innymi modelu trzy H. Otwórzmy go sobie. Z filtrem dostajemy instrukcję obsługi w języku polskim i angielskim i chyba jeszcze w paru innych. Mniejsza z tym. Aha. Po wyjęciu z folii możemy przystępować do jego instalacji. Filtr został poprawnie zamocowany. Teraz wystarczy tylko założyć klapkę. Klapka zamontowana i podłączamy do prądu i sprawdzamy. Po zamontowaniu filtra do oczyszczacza powietrza modelu trzy H Purify podłączyłem kabel do prądu i jest to pierwsze uruchomienie po wymianie filtra.
Jest tutaj, jest napisane, że filtr posiada sto procent sprawności, czyli jest nowy, R F I D działa, urządzenie go wykryło. I to wszystko w tym materiale. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi, nie tylko, to sprawdź moje inne filmy i nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.